Kampania wyborcza od A do Z, Jacek Babiel, witam w kolejnym materiale. Jeśli myślisz o tym, żeby wystartować w wyborach, jeśli myślisz o tym, żeby zostać radną, żeby zostać radnym, żeby pojawić się na liście wyborczej, nieważne ile czasu zostało do wyborów, musisz zobaczyć ten materiał dzisiaj. Jedna z najważniejszych podpowiedzi, która pomoże Tobie przygotować się do startu, która pomoże Tobie dobrze wystartować i mam nadzieję wygrać wybory. Tak jak powiedziałem w zapowiedzi, ten materiał jest skierowany do wszystkich tych, którzy myślą o tym, żeby wystartować w najbliższych wyborach samorządowych. Jeśli myślisz o tym, żeby zostać radną, radnym, to dzisiaj mam dla Ciebie jedną, tylko jedną podpowiedź. Będzie ona na tyle ważna, że być może zmieni Twój sposób myślenia w ogóle o całym procesie startowania w wyborach samorządowych. Dlaczego zajmuję się dzisiaj tylko jednym tematem? No bo bardzo często otrzymuję pytania, ile pieniędzy trzeba mieć, żeby wygrać wybory. I pracując z kandydatami w wyborach samorządowych, w wyborach na radnego, wójta, burmistrza, prezydenta, w wyborach do parlamentu, europarlamentu, w wyborach także prezydenckich, często to pytanie pojawia się i zarówno inni zainteresowani wokół kandydata zadają to pytanie, ale także sami kandydaci zadają to pytanie, myśląc o tym, że ten temat jest najważniejszy. On jest rzeczywiście ważny, bo patrząc na to, jak, w jaki sposób finansowana jest w ogóle polityka w Polsce, jak finansowane są kampanie wyborcze w Polsce, można odnieść wrażenie, że cały system, cały system działania polityki w Polsce promuje i premiuje tych największych. No i coś w tym rzeczywiście jest. No, muszę powiedzieć szczerze, że co kilka miesięcy, kiedy oglądam w mediach materiały tego typu, gdzie dziennikarze prezentują informacje o tym, że jakiś poseł, jakiś samorządowiec, jakiś minister, a nawet i premier dostają w czasie kampanii wyborczej duże pieniądze. Wszystko oczywiście zgodnie z prawem, zgodnie z przepisami. Na fundusz wyborczy Komitetu Wyborczego przelewane są pieniądze od osób, które w jakiś sposób są powiązane z grupą sprawującą władzę, czy to właśnie w samorządzie, czy, czy na etapie rządu, czy gdzieś w grupie w okolicach tej grupy trzymającej władzę. No, polski system tak jest zorganizowany, to znaczy, no, najważniejsza rzecz to jest taka, że no, wydawać pieniądze na kampanię wyborczą i prowadzić agitację można dopiero od momentu, kiedy został ogłoszony termin wyborów, kiedy zostanie zarejestrowany komitet, komitet wyborczy i można wydawać tylko i wyłącznie te pieniądze, które zostaną zgromadzone na koncie bankowym tego komitetu wyborczego. Więc jest to jedno z pierwszych ograniczeń, które będziesz ty mieć jako kandydatka lub kandydat, kiedy będziesz myśleć o tym, że rzeczywiście już trzeba finalizować ten twój zamysł o wystartowaniu w wyborach. Więc już dzisiaj, nieważne ile czasu zostało do wyborów, zacznij zastanawiać się, w jaki sposób te pieniądze będą mogły tam się pojawiać. Wszystko e, opisałem w tekście o tym, jak zostać radnym na moim blogu, jak wygrać wybory. Zapraszam Ciebie tam, zobacz więcej wskazówek i podpowiedzi. Dzisiaj zatrzymuję się tylko i wyłącznie nad tym, żeby przedstawić Ci pewną filozofię, bo bez względu na to, co i jak myślisz o tym, jak to jest dookoła Ciebie zorganizowane, czy to jest słuszne, czy być może nawet niemoralne. Czasami pojawiają się takie opinie i komentarze, że sposób finansowania polityki i prowadzenia kampanii wyborczych, finansowania tych kampanii wyborczych w Polsce jest co najmniej niemoralny, albo jeśli jest moralny, to przynajmniej jest na pograniczu prawa. No i nawet jeżeli takie konkluzje, do takich konkluzji dochodzą komentatorzy, dochodzą politycy opozycyjnych partii i, i to wcale nie znaczy, że opozycji to znaczy ta partia czy ta grupa, która dzisiaj jest w opozycji, bo jutro, pojutrze po kolejnych wyborach w opozycji może być inna partia. I no, niestety jest tak, że te efekty, efekty przejęcia władzy widać bardzo często po kilku, kilkunastu miesiącach, gdzie władza obsadza swoimi, swoje, swoimi kadrami, swoimi ludźmi stanowiska w spółkach, spółkach samorządowych, spółkach Skarbu Państwa. No i potem te osoby, które bardzo często zarabiają duże pieniądze, jest im łatwiej wygospodarować pieniądze na, na to, żeby zrobić dość pokaźny przelew na konto komitetu wyborczego, no, ulubionego przecież kandydata albo partii, którą, którą wspiera właśnie dotujący czy przelewający te pieniądze. Jeśli dzisiaj ty nie jesteś w partii władzy, jeśli dzisiaj ty jesteś gdzieś w partii opozycyjnej albo grupie opozycyjnej, albo takiej grupie, która jeszcze tak naprawdę nie istnieje ani w Sejmie za bardzo, ani w Senacie, ani nie ma europarlamentarzystów, ani nie ma przecież swoich ministrów i być może gdzieś w Polsce kilku radnych, a przypomnę, że liczba osób, które sprawują funkcję radnych, wójtów, burmistrzów i prezydentów w Polsce to około czterdzieści sześć tysięcy ludzi, więc jest ich sporo. A więc jeśli ty nie jesteś radną, radnym i nie masz diety, nie masz z czego odłożyć, to musisz dzisiaj zacząć myśleć o tym, że finansowanie kampanii wyborczej jest obwarowane przepisami i to bardzo konkretnymi przepisami. Nie można stale i ciągle zbierać pieniędzy między wyborami, tak jak to mniej więcej jest w Stanach Zjednoczonych. Tam ten sposób zbierania funduszy trwa w zasadzie nieustannie. U nas w Polsce jest to organizowane zupełnie inaczej. Więc jeśli myślisz o tym, żeby wystartować w wyborach, jeśli myślisz o tym, żeby zostać radną czy zostać radnym, zacznij zastanawiać się, w jaki sposób sfinansować to całe przedsięwzięcie. No bo dlaczego warto o tym myśleć już dzisiaj? Tak jak w okolicach Black Friday, czy Black Weekends, czy tych nawet miesiąca, czarnego miesiąca, czy okolic Bożego Narodzenia, reklamy są droższe. Reklamy są droższe tylko i wyłącznie dlatego, że jest więcej tych reklam, więcej firm chce dotrzeć do klientów i w kampanii wyborczej jest podobnie. W kampanii wyborczej jest podobnie, także myśl o tym już dzisiaj. Jeśli myślisz o jakimś budżecie, który mogłabyś, mógłbyś przeznaczyć na swoją kampanię wyborczą, pomyśl, kto mógłby ciebie wesprzeć. Być może masz już grupę sympatyków, followersów, takie osoby, które śledzą twoją działalność społeczną, publiczną.
działalność na rzecz Twojej społeczności lokalnej i już dzisiaj zacznij przygotowywać ludzi do tego, że w przyszłości będzie taki czas, w którym otworzy się okienko, takie jakby okienko sprzedażowe, w którym to poprosisz tych ludzi po prostu o wsparcie. Dzisiaj nie możesz tych pieniędzy zbierać, ale, ale możesz, i tutaj miała być jedna podpowiedź, będzie jeszcze druga. Partie i organizacje polityczne nie mogą prowadzić czynnej agitacji, zachęcać, przekonywać do głosowania na nich, ale mogą mówić o, o, o sprawach programowych, które są przez nich realizowane. Mogą mówić o stałych działaniach w ramach takiego sprawozdania, więc ty też możesz to robić. Możesz budować swoją markę osobistą nie tylko i wyłącznie w social mediach, nie tylko i wyłącznie na Facebooku czy Instagramie. Pomyśl o stronie internetowej, o newsletterze. Piszę o tym na, na blogu Jak wygrać wybory. Warto tam zaglądać. Jeśli nie, nie byłaś tam, nie byłeś tam, to zerknij tam więcej wskazówek, podpowiedzi o tym, co robić, żeby wygrać wybory, co robić, żeby zostać radną i radnym. A jeśli myślisz o tym już tak zupełnie na poważnie, o tym, żeby, żeby wystartować w wyborach, zapraszam Ciebie. Przygotowałem specjalny kurs. Kurs, który pomoże Ci przygotować się, dobrze zaplanować i zorganizować Twoją kampanię wyborczą. Jeśli chcesz zostać radną, zostać radnym, zapraszam Cię. To jest kurs, który jest przeznaczony i nagrany przeze mnie specjalnie dla Ciebie. Wykorzystaj tę okazję, wykorzystaj ten czas, zacznij działać już teraz. Kolejne podpowiedzi, kolejne wskazówki na moim blogu Jak wygrać wybory. Zaglądaj tam często, mam nadzieję, że niebawem zobaczymy się tutaj też na tym kanale. Do zobaczenia. Pozdrawiam, Jacek Babiel.